Cześć, jest rano, pięknie śpiewają ptaszki, a ja jestem w połowie trasy do Szczecina. Jedziemy tam, żeby odwiedzić takiego jednego księdza, co się ugania za samotnymi matkami. A często pytacie mnie w mailach i telegramach, jaką limuzyną jeżdżę. Otóż jest to, proszę Państwa, Fiat Tipo. O.
Mamy, szanowni państwo, 13 minut do pięknego miasta Szczecin.
Wskazano mi adres Świętego Ducha 9. No i wysiadam, a tam taki oto widok.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, mamy takie towarzystwo, no, bardzo dopingujące.
A to główny bohater dzisiejszego odcinka, ksiądz Tomasz Kancelarczyk.
Dziwne, że tylko że kobiety nie tam przychodzą, tylko tutaj przychodzą i tutaj wychodzą z pieluchami, z wózkami i tak dalej, nie?
Aha.
Zaraz opowiem wam, dlaczego przez niego 36 razy usłyszałem tego dnia piosenkę Edith Piaf Non, je ne regrette rien.
To jest tak zawsze wygląda.
Aha.
Ludzie przynoszą, wynoszą. To jest ciągły, ciągły przemiał. Dzisiaj będzie jeszcze tak zwana wystawka, o, bo mamy zawsze w środę raz w miesiącu wystawkę, to znaczy panie przynoszą, przychodzą i biorą sobie ciuszki, nie? Ale magazyn to mamy na górze. Tutaj jest tylko taka przechowalnia nasza. Raz jest tego więcej, raz mniej, ale porządku nigdy nie ma, bo to ciężko, ciężko utrzymać. Tym się nie przejmuj, to jest wysyłka wszystko, ale wysyłka do darczyńców, tak dlatego tak dużo tego tu jest.
Dobra. Jasne.
Tutaj mamy pokój gościnny.
Cześć wam. Cześć.
To jest ważne miejsce tutaj. Tutaj się tworzą projekty, można powiedzieć, nie?
Mhm.
Graficzne i filmowe.
Ta funkcja rozszerzonej rzeczywistości, może ja tutaj pokażę, no jest całkiem interesująca i myślę, że to zachęci właśnie do zdobywania wiedzy na temat rozwoju prenatalnego.
No.
Tutaj mamy jeszcze przed zapłodnieniem oocyt drugiego chyba rzędu, to tak się nazywa, tutaj plemniczek.
Aha.
No i tutaj już podział komórek.
I też to jest stanowisko Gosi, która obsługuje, czy opiekuje się wolontariatem.
W tej chwili mamy taką akcję Wielkopostne Porządki, gdzie właśnie jest zbiórka artykułów chemii gospodarczej dla DPS-ów, więc dzwonię i do DPS-ów, i do tych koordynatorów, żeby to wszystko dobrze zgrać.
Pan Sławek, który ogarnia pracę. Bartek jeden z naszych pierwszych pracowników, nie?
Tomek Samołyk. Dobry.
No. Pozornie niepełnosprawny, ale to on tak oszukuje tylko po prostu, nie?
Aha, udaje, tak myślałem.
Tak jest. Marcin odpowiedzialny
Cześć.
za projekty filmowe.
Moje pierwsze gdzieś tam spotkanie z księdzem Tomaszem było na pielgrzymce maturzystów.
Mhm.
Czyli no musiałem mieć wtedy ile? 19 lat. Teraz mam 30.
No właśnie.
To stąd ta kontuzja.
Cześć Mateusz.
Mateusz jest razem z Kamilem jeden z tych pierwszych.
A zaczynałem z księdzem 12 miałem.
Tak. I to naprawdę pierwsi wolontariusze, nie?
Aha. No to...
To później dopiero inni byli. Oni byli pierwsi.
To jest historia 70 kilo więcej.
Tak.
To jest nasze miejsce wolontariatu.
Dzień dobry. Pani tu tak same? Nikt pani nie przymusza, naprawdę?
Tutaj bardzo ważne jest, obok krzyża wiszą tak, patronowie nasi. A to młodzież, która tworzyła Marsz dla Życia i oni są gdzieś tak u podstaw fundacji. Tutaj jest to nasze, można powiedzieć, najważniejsze miejsce. Początek magazynu. No, to jest podręczny magazyn, mamy jeszcze potężny magazyn, potężny, 300-400 metrów, gdzie indziej, nie?
O kurczę.
Bo to jest coś, co potrzeba więcej. No, przyznam się, że takich pomieszczeń, gdyby było tutaj jeszcze 5, to też byłoby za mało, nie? Także to, co trzeba pod ręką, wózki, no, pieluchy to sprawa oczywista, to chemia kosmetyczna, chusteczki przede wszystkim, to jest to, i także kocyki i różne te akcesoria. No i to wszystko wynoszone, przekazywane, przenoszone następne. Myślę, że nie ma działalności takiej charytatywnej, pomocowej, ale takiej w bezpośrednim działaniu bez magazynu, nie? I jeżeli, no można oczywiście pomagać za komputera wysyłając pieniądze, tak, oczywiście, nie? Ale jeżeli chce się pomagać materialnie, tak przekazując rzeczy materialne, to musi być magazyn.
Dla mnie zaskoczeniem było, że ta pomoc jest tak rozległa i obejmuje tak różne grupy osób i działań.
Zupa dla ubogich na placu 100 metrów dalej, no 200 metrów dalej, nie? Także na placu Tobruckim, nie?
Mhm.
No i z tego też tutaj jest nasza taka działalność pomocowa dla nich. Ja osobiście mam zadanie, ale to jest moje takie zadanie, że raz na 2-3 tygodnie przywożę im swoim samochodem warzywa, nie?
Aha.
Cały samochód, nie? Proszę księdza, 2 worki kapusty, seler, tyle worków cebuli, worki, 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 no pakuję do samochodu i przyjeżdżam, nie? I trzeba było okopać cały budynek, nie?
Ale...
Skąd ja wezmę tych ludzi do okopania? Skąd? Męski różaniec. Poprosiłem, zabrakło mi narzędzi, 35 osób przyszło. W ciągu 3, no może 4 godzin okopaliśmy cały budynek, izolacja już nie firma, nawierty, 500 dziur, wody nie ma, no miejmy nadzieję, że nie będzie, nie? Potrzeba łóżek, siostra dzwoni, księże Tomaszu, są potrzebne łóżka, zamawiamy i już jest, nie? Zresztą powiem tak, są darczyńcy bardzo, bardzo hojni, jeżeli wiedzą, gdzie to idzie i co idzie. Ostatnio zrobiliśmy akcję zbiórek pralek, no. Potrzebowaliśmy 5, dostaliśmy 20, z czego się bardzo cieszę, ale już wszystkie są rozdysponowane. No, dzisiaj też może pojedziemy do tego miejsca, gdzie nic nie było, no i zaczęliśmy robić. No i tak wszystko trzeba było No zresztą zobaczymy jeszcze, nie?
Rozumiem. No i pojechaliśmy. To jest historia jakich wiele. Samotna matka wychowująca prawie półtoraroczną Nadię i będąca w drugiej ciąży.
Co znaczy samotnie? Bez ojca dziecka, bez rodziny, nie? A jeszcze jak się przeprowadzi ze swojej miejscowości do chociażby dużego miasta, to też jest odcięta od grona najbliższych znajomych. I jest naprawdę im bardzo, bardzo ciężko. Bywa tak, że dzwoni kobieta do mnie, no wydawałoby się z jakąś pierdółką, nie? Zepsuł jej się wózek, nie? To jest bardzo trudne dla tych kobiet. Nie ma babci, która by się zajęła, ojca przede wszystkim. To jest problem.
O kryzysie męskości oraz o tym, że to my, faceci, najbardziej dzisiaj nawalamy, opowiadał mi ksiądz w długiej rozmowie, na którą zapraszam Was już za tydzień.
No nie wiedziałem, w co się pakuje, bo ja liczyłem, że tylko będzie łazienka sama, nie? A tutaj regipsiki i tak dalej, wszystko. No tak, ale no, oprócz tej łazienki to nie ma kuchni, no to robimy aneks kuchenny. No tak, ale trzeba wszystkie tynki pozbijać, bo grzyb jest. Wszędzie położyć regipsy, mało tego, no podłoga to taka, że naprawdę też stan zatrważający, kładziemy panele i wyszło na to, że praktycznie <laughs> całe pomieszczenie musieliśmy zrobić, nie?
Kobieta mieszkała w bardzo złych warunkach, do czasu, aż zajęła się tym fundacja.
Poradzili sobie jakoś? Jeszcze nie skończony widzę. O, zaraz będę dzwonił, żeby ich pogonić. No fajnie, cieszę się. To jest naprawdę, no. No i najważniejsze ta łazienka, jest fajnie. No to teraz można powiedzieć, że i tutaj będzie ta harmonika, tak? Będzie działać, to tam się stawi, nie? Dobra. Nadia, Nadia, tak? Nadia? Nadia, papa. A co ona będzie tutaj z ojcem się żegnała, nie? <laughs> Dobrze, wszystkiego dobrego z Panem Bogiem. No. I ksiądz nie warto robić, bo to jest taka ruina. No ale w tej takiej ruinie ona będzie mieszkała przez najbliższy rok na pewno, czy dwa, nie?
No.
No tutaj widać, że tu nie ma gospodarza. Tu kiedyś może jakiś sad był, ładnie drzewka były. Dzisiaj to już wszystko jest straszne, nie?
A, miałem wam opowiedzieć o Edith Piaf. Ksiądz miał ustawioną tę piosenkę jako dzwonek, który bez przerwy wybrzmiewał. Co chwilę.
Nowoczesna, ale muszę przerwać chwileczkę. Halo? I dzwonią jak popadnie.
Na propos.
Tak, halo, halo, szczęść Boże.
Niemra, nie? Ksiądz Tomasz z Fundacji. Szczęść Boże, witam serdecznie. Kaskada. Skończyli już, czy jeszcze kończą? No ale dzisiaj bardzo często jest tak.
Co chwilę była jakaś nowa sprawa do załatwienia. Telefon do księdza Tomasza jest ogólnie dostępny,
No.
Słuchaj, sprawa prądu pani Natalii, nie?
a on po prostu go odbiera i załatwia sprawę ze swoją ekipą.
Jakbym zadzwonił o godzinie 23 i powiedział, że jedź, bo trzeba odebrać kogoś i zawieźć do domu samotnej matki, no sprawa normalna. Dobra, to ja już...
Ksiądz niech nie bierze wszystkiego na siebie.
Dobrze, dobrze, okej, w porządku, no.
Bo ksiądz później po nocach spać nie może. No.
A to z innego powodu nie mogę spać. Dobrze, na razie, trzymaj się. No.
Tu dzwoni matka, która jest tuż przed rozwiązaniem i nie ma kto jej pomóc w przewiezieniu jednego mebla.
To zróbmy w ten sposób, że ja do pani zadzwonię za godzinkę i pani powiem, dobrze? Za pół godzinki, dobrze? Dla mnie to żaden problem. To zaraz uruchomimy dwóch pracowników, pojadą bus, no po to też i ten bus jest, nie? I właśnie niektórzy nie rozumieją, po co wam tyle tych samochodów, nie?
A tu telefon aborcyjny.
Aha.
Kobieta informuje, że jej koleżanka zamierza dokonać aborcji.
Powiem tak, w tej sytuacji z pewnością trzeba, on chce aborcji, tak? W wypadku tego chłopaka, przepraszam, no kawał chłopa, ile ma? 27 lat, tak? No to no, 27 lat, a on nie ma siły.
W tym momencie oczywiście władowała mi się bateria i żałowałem, choć po chwili stwierdziłem, że przecież i tak nie wolno byłoby mi zdradzać szczegółów tej rozmowy.
Także ja bym polecał, żeby to zrobić, nie? A poza tym też, no, jakby coś mówiłem jeszcze, dobrze? No jedna z tych sytuacji, która, bym powiedział, klasyczna, nie? Gdzie facet zachowuje się jak ostatni, przepraszam za wyrażenie. Ja to chłopakom w szkole, w samochodówce mówiłem, nie? Pamiętajcie, jak zostawicie kobietę w ciąży, to taki ktoś to jest tchórz, dupek i szmata. To wobec tego wszystkiego, co miotają ci tutaj z tymi piorunami, które mamy za sobą, to nie są żadne wulgaryzmy, nie? Ja im to powtarzałem bardzo często i powiem tak, no to jest to, nie? 27 lat facet i on nie jest w stanie wziąć odpowiedzialności za 27 lat, nie? No mój tata w tym wieku już był ojcem, już ja się urodziłem, mężem był od 22 roku życia, nie? Pamiętajcie, macie być mężczyznami. To nie tyle, że to mężczyzna to ten, który ma, wiecie, ma tutaj bicepsy, wiesz, siłownia i tak dalej, nie? Ten, który bierze odpowiedzialność, który jest silny, który zajmie się rodziną, nie? Teraz swoją obecną w przyszłości, którą będzie miał, nie?
To, co Wam dzisiaj pokazałem, to naprawdę był tylko skrawek zdarzeń i świadczonej pomocy, jaką fundacja rozsiewa tylko jednego dnia.
To
Dzisiaj to jest taki normalny dzień, czy to jest jakiś wyjątkowy dzień?
powiem tak, różnie bywa. Nie. No, tak?
Bo strasznie dużo się dzieje. No.
Nie, <laughs> no to nie jest dużo, to nie.
W trakcie na przykład tylko tego jednego popołudnia poszliśmy do rodziców mężczyzny z zespołem Downa i ksiądz Tomasz wniósł im 3 albo 4 worki chemii kosmetycznej, środków czystości, podkładów higienicznych i tego typu rzeczy.
Halo, szczęść Boże.
Jezus kochany.
To jest jeden worek. Wyjmijcie to, bo mi worek potrzebny, zaraz przynoszę drugi, dobrze? Dobra.
Naprawdę jestem bardzo, bardzo szczęśliwa.
Jakby co, to dzwonić, co będzie potrzeba, dobra?
Tu od Piotrusia na tacę mogę dać.
Nie.
On.
Nic na tacę, na żadną tacę.
To nam
Okazało się także, że fundacja jest na finiszu zorganizowania domu dla osób z niepełnosprawnością intelektualną. Są w trakcie przystosowywania jednego z budynków.
Dlatego też moim marzeniem jest to, żeby takie miejsce powstało, gdzie będzie też opieka nad takimi osobami.
Do tego dochodzi szerzenie naukowej, niepropagandowej wiedzy na temat życia narodzonego.
Gry dla dzieci, Jaś na przykład, nie? Ulotki. Tutaj jest, to są nasze wystawy. One już są, zobacz, dorolowane. Pyk, wkładamy w tubę i wysyłamy, nie?
A pod koniec tego dnia ksiądz Tomasz podpisał umowę na mieszkanie, którego użyczyli mieszkańcy Szczecina dla matek, którzy są w kryzysowej sytuacji.
Mogliby śmiało wynająć to mieszkanie. Minimum 1000 zł miesięcznie by mieli na czysto z tego mieszkania. Minimum, oj, więcej niż to, nie? Oni, nie? Dla fundacji.
Przepraszam za takie może rozemocjonowane wygłoszenie wyznania wiary na koniec. Natomiast jestem tak zbudowany tym wyjazdem, tak zachwycony fundacją, księdzem Tomaszem, wszystkimi ludźmi, wolontariuszami, którzy tam pracują, że chciałem wam powiedzieć, że jesteście piękni, cudowni i was kocham. Chwała Panu za dobro i piękno, jakie czyni na świecie.
Dowiedziałam się o istnieniu i działalności Fundacji Małych Stópek, która była dla mnie kompletnym jakby
Znaczy na pewno też te same historie tam zgłosiła, ale to było też tak, że one wtedy w piątek jechały z tej mszy tutaj i
obrotem w ogóle całej mojej świadomości i moich wyobrażeń na temat ruchu Pro Life, bo zawsze mi się ruch Pro Life kojarzył z nagłaśnianymi co jakiś czas aferami o znane, osławione wszędzie bardzo kontrowersyjne plakaty.
ten. Owoce leśne? Nie, to nie są owoce leśne. Ale nie, ale myślałam, że od razu zgadłem. Dobra, i ten. I one po prostu jechały wtedy tym samochodem i tak naprawdę wymyśliły cały program, nie?
A ty czym jechałaś? A tak to nagle się dowiedziałam, że w ogóle może być takie coś, że te osoby pro-life pomagają komuś.
A ja szłam z Julką, bo nie było dla nas miejsca. Aha. Naprawdę? No w sensie, wiesz, Iza przyjechała samochodem i mówi, no jest zimno, no to chodź, jedziemy samochodem.